Yo, cześć, siemaneczko, ziomeczki, witam was w najgorszej podróbce Fortnite'a. No zobaczcie na tą postać, ona nawet nie wygląda jak postać, tylko jak gówno z Robloxa. No ale dobrze, zaczynajmy. Zaczynajmy. Dobrze, a więc jestem gdzieś na zadupiu. O, domek jest, dobrze, idziemy do domku. Do domku. Generalnie to prezentuje się słabo ta gra. Jest tutaj jakaś broń, nie ma, ja pierdzielę. Ale to jest gówno, a nie gra. Jezusie Chrystusie. Słaba grafika i jakość. Dobrze, a więc generalnie idziemy szukać dalej <clears throat> maców. Skrzynka spadła, dobrze. Idziemy ją obczajmy. Ale byłoby to smutne, jakby teraz mnie coś zabiło albo ktoś. O, tu jest jakiś frajer. Walimy go. O kurna, ma broń. Lecimy. Żeby nas nie zabił. Jak się korzysta z tej gry jakoś dobra, tak. Z meteoryt. Nie wiem, co on robi, ale dobra. Wchodzimy do budynku. Dobra, mam broń, mam broń, mam broń, mam kałacha, mam kałacha, mam kałacha. No amo, kurde. Zabije mnie, zastrzeli mnie. A, spadłem. Wypierdut. Wypierdut ode mnie. Get out. Get the cholera out. Wypierdzielać. Wypierdzielaj. Dobra. Generalnie mam dwie bronie bez amunicji i właśnie zginę. Zginę, zginę, fuck! Nie da się grać tą podróbkę, nie polecam. Straciłem -1 jakiś tam pieniążek, 0 expa i czy jakieś 13 zębatek. To pewnie jest jakaś waluta albo jakieś coś, nie wiem, nie wnikam. Dobra, a więc wychodzimy. O mój Boże. Lucky chest open. Za 2 godziny będziemy mogli go otworzyć. A więc lecimy teraz na Rocket Royale znowuż, bo nie mam Team Royale chyba odblokowanego.
Jeżeli chcecie odcinek z innej gry, to napiszcie w komentarzu, jaką grę mógłbym nagrać, a z chęcią nagram. Na kanale u Shuriego powinien się pojawić odcinek ze mną, a więc zapraszam was do zasubskrybowania oraz zalajkowania Shuriego oraz mojego kanału. Dobra, ja idę gdzieś tam, nie wiem, nie idę do ludzi. Zabiją mnie. Widać od razu, jak ścina, jaka to jest jakość. Aczkolwiek zostanę już z taką, jaka jest. Tutaj się steamuję z każdym, z każdym, z każdym spróbuję. Dobra. Zobaczymy, jak to będzie. Fortnite Mobile jest lepszy od tej taniej podróbki, bo ona nie kosztuje nic, a wygląda słabo, więc no nie polecam grania w tą grę. 5, 3, 2, 1, 0. Dobra, lecimy. Dobrze, ja już jestem. Idziemy od razu do budynku, w którym jest broń i jest snajperka. Dobrze. Fajnie. O, fuck. Minąłem broń. Dobra. No i mamy broń. Przeładujemy sobie od razu snajpę. Oraz jakiegoś tam karabin jakiś tam. Dobrze. Pójdę od razu w kierunku tamtego gracza. Albo i zrobimy to tak. Dobra, skrył się chyba. O fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, fuck. Nie mam drewna, fuck. O, dobra. Udało mi się uratować sytuację przed upadkiem z wysokości, który mógłby mnie zranić. I chyba nawet damage'a nie otrzymałem. O, tutaj jest jakiś frajer. Chodź tu, frajerze. Cyk, walimy go na... Giń, szmato! No jakim kurde cudem? Julos, jakiś Rusek mnie zabił.
Spierdalaj!
Oj, ten odcinek będzie krótki, no ale to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, cześć. Pa, pa.